Siemano moi drodzy, próbuję coś, jakiś tu wysiłek wkładam. Wczoraj mi dziewczyna tłumaczyła, co mogę zrobić, żeby to jakoś tu wszystko działało. Wiem, że jest wszystko krzywo, bo nie umiem zablokować nóg od mojego statywu, ale trudno. Wczoraj pytałam was na Instagramie i w trakcie live'a i tak normalnie, czego potrzeba ode mnie, co ja mogę zrobić, co ja mogę dać. I właściwie wszyscy potrzebują okruchów normalności, to też próbujemy. To sytuacja, która ma aktualnie miejsce, wiadomo, że jest długofalowa i musimy trochę odpoczywać, żeby móc pomagać, żebyśmy się nie wypalili. I tyle, co jestem w stanie, to robię, to też przychodzę dzisiaj. Wczoraj było dużo pytań o to, czy jakieś książki mogę polecić, takie, żeby ktoś mógł usiąść, odłożyć na chwilę wiadomości, wyłączyć, odłożyć na chwilę telefon. I czy mam jakieś książki, szmaty i takie inne rzeczy. Ja miałam przejebany ubiegły rok i mam naprawdę bardzo dużo tych takich rzeczy, które czytałam, żeby trochę o głowę wiecie, odciąć. Więc może to będzie w jakiś sposób dla Was przydatne. Serdeczne pozdro dla tej Patrycji, która mi tu pomogła ogarnąć sprawy z aparatem. Mam nadzieję, że to się wszystko ładnie uda. Oraz dla wszystkich osób, które po prostu robią coś, co w ich mocy jest. To bardzo budujące to jest. Dobra, jedziemy z tematem. Tajemnica Ogrodu Foksal. To jest w ogóle książka, która miała być jakimś polską wersją Bridgertonów i w ogóle. Powiem wam tak, ja się bardzo przemęczyłam przez tą książkę, bo ona była taka... Tu jakieś te wątki, tu jeden, drugi, trzeci, piąty, wszystkie tam razem, ale ogólnie to jest książka bardzo lekka, takie właśnie jakieś niesnaski drobne się pojawiają, jakieś małe intrygi, jakiś taki drobny wątek kryminalny, taka właśnie, tak jak mówię, książka szmata, taka lekka, to nie jest obelga, od razu mówię, to jest w mojej opinii, ja tak mówię na te książki, które nie wymagają od ciebie właśnie jakiegoś mocnego analizowania, wnikania, skupiania, nie wywołują złych emocji, tylko tak się czyta po prostu, o, że można i nie ma. To właśnie Tajemnica Ogrodu Foksal. Myślę, że wielu osobom się ta książka naprawdę bardzo spodoba. Mi akurat wtedy, kiedy ją czytałam, to tak szła trochę powoli, ale przeczytałam ją całą, także tyle mogę przekazać. Dalej mamy Faceta na wakacje. Tutaj to ja nie wiem, co tu się wydarzyło w ogóle. Nie przeczytałam w ogóle całej tej książki. To jest zbiór jakichś opowiadań. Kupiłam oczywiście, bo Paulina Świst była. Jej opowiadanie oczywiście, że mi się najbardziej podobało, bo jestem niezaprzeczalną fanką tej pani. Takie też jakieś lekkie, krótkie historie o różnych jakichś romansach wakacyjnych, można powiedzieć. Ja jak to czytałam, to nie ukrywam, trochę mi w smutek mnie wprawiało to, że wszystkie te wyjazdy wakacyjne były spowodowane jakimś takim dramatem, rozłamem albo jakąś krzywdą <laughs> życiową, ale może to dlatego, że po prostu przez pryzmat samej siebie na to patrzyłam, ale też lekka książka, takie krótkie opowiadania, po kilka stron, więc jak ktoś właśnie nie może się skupić, to myślę, że to też jest coś, na co można zerknąć. Zabójcze Święta to dostałam chyba na gwiazdkę w ubiegłym roku albo trochę wcześniej. Tutaj również po prostu zbiór różnych opowiadań, też takie łatwe, proste, lekkie, jakieś tam niby Dramatyczne sytuacje kryminalne mają miejsce, ale nic takiego, co obciąża. Tak jak mówię, też po kilka stron można po prostu usiąść, poczytać przez chwilę, oderwać się na moment, a później wrócić do swoich normalnych zajęć. Paulina Świst, Chechło to jest kolejna część z tej serii, o ile się nie mylę, to Paprocany, to była chyba pierwsza książka z tej serii. To jest dokładnie taka sama książka jak wszystkie książki Pauliny Świst, czyli bardzo wulgarna, bardzo dużo tam treści dla dorosłych ma miejsce. I jest ten sam zestaw, że tak powiem, są bohaterowie, którzy coś mają robić, znajduje się jakaś sytuacja taka wyjątkowa i oni muszą sobie w tej sytuacji poradzić i następnie to się jakoś kończy i wszystko łączy się razem ze sobą z kolejnymi częściami. Jeśli Wam się podobała którakolwiek jej książka, to ta też się Wam spodoba, bo one są w ten sam sposób właśnie zrobione. Jeśli czytaliście jakąś i Wam się nie podobało zupełnie, to oszczędźcie pieniądze, nie kupujcie jej, bo też Wam się raczej nie spodoba. Gorące lato. Tutaj to jest taka sama jak... To jest, o, wiecie co? Możecie sobie przewinąć do tego, jak mówiłam o tej książce, to jest dokładnie taka sama książka. Też nie przeczytałam jej całej, też miałam właśnie takie jakieś <laughs> dziwne miałam takie wrażenia, jak to czytałam. Kilka opowiadań mi się podobało, kilka zupełnie nie, ale mówię, też takie są, wiecie, można przelecieć chwilę, usiąść i oderwać myśli. I tu mamy jeszcze jedną z takiej samej serii, Grzeszne Święta. I to jest również książka, która jest dokładnie taka sama jak tamte, tylko ta się jeszcze dzieje w tym wszystkim w okresie świątecznym i z tego powodu jakoś smuciło mnie, co się wszystko działo po kolei, jak zaczęłam czytać te kilka opowiadań i mówię, nie, chyba jednak nie chcę tego czytać teraz. Ale podobnie jak te dwie poprzednie, to jest właśnie z tego typu na oderwanie. To jak ktoś szuka, to coś takiego mogę Wam tutaj pokazać. Teraz mam Słowiańską Wiedźmę. Opowiadałam Wam chyba troszeczkę, jak zaczęłam czytać tą książkę. To jest taki bardzo ciekawie napisany materiał o rytuałach, zaklęciach, przypisach, nakładaniu wszystkich takich rzeczy słowiańskich, które idą równocześnie z tym, co się dzieje w religii katolickiej i w innych religiach, jeszcze tam Wicca w tym wszystkim ma miejsce. Ta była dla mnie bardzo skomplikowana książka, w sensie to była jedna z tych książek, których się czułam, jakbym z powrotem była na studiach, dostawała jakiś materiał i musiała robić notatki na marginesach albo karteczki przykleić z moimi uwagami, albo sobie robić mapy myśli, czy jakieś tam drzewka, żeby połączyć, które były rzeczy z czym. Niemniej jednak jest to bardzo ciekawa książka, właśnie uderzyłam się tą książką w twarz, ale <laughs> czy ktoś jest zdziwiony w ogóle? Czy ktoś jest zdziwiony? Ja nie, zero, po prostu zero zdziwienia. Jeszcze tu mam guza od czasu, jak się w ubiegłym miesiącu czy 2 miesiące temu uderzyłam w okno czołem. Tak, we wnękę okienną dla pewności, żeby było jasne. I co tu jeszcze mogę powiedzieć o tej książce? Ta już jest taka, że troszeczkę wciąga.
Ciężko mi się ją czytało, tak jak mówię, ze względu na to, że trzeba się było skupiać, ale może takiego czegoś właśnie ktoś teraz szuka. To jest trochę też takie odejście w bajkowy świat, więc myślę, że nam wszystkim też się przyda. Tą książkę to... A nie, w sumie Wam pokażę dlaczego nie. Może są tu jacyś fani tego gatunku. Graham Masterton, Festiwal Strachu. To była dla mnie książka, którą wciągnęłam po prostu w chwilę. Bardzo dawno temu już ją czytałam, gdzieś chyba może we wrześniu w tamtym roku. Ja w ogóle uwielbiałam Grahama Mastertona jako młoda dziewczyna i czytałam mnóstwo, praktycznie czytałam wszystko, co było w bibliotece mojej szkolnej dostępne. Tutaj jest też zespół, nie zespół, tylko zestaw opowiadań. Bardzo mi się podobała. Bardzo dziwnym jest to, ale mój mózg działał w takim momencie, że jak jest ci bardzo smutno i bardzo przykro i nagle czytasz rzeczy, które są tak abstrakcyjne, że niemożliwe, to wtedy jakoś wydaje się, że wszystko jest takie łatwiejsze do przyjęcia. Przynajmniej ja to tak odbierałam. To jeśli ktoś nie czytał może nigdy tej książki, to warto zerknąć. Dalej widzę, że dużo sięgałam, często sięgałam po takie książki, które miały jakiś zbiór, to były jakieś zbiory opowiadań. Chyba mi się było ciężko skupić na długiej treści, bo patrzę, że to jest już któraś z rzędu książka. Andrzej Sapkowski, Maladie i inne opowiadania. Absolutnie jestem zakochana w tej książce, zostawiam ją sobie, bo tam część z nich na pewno sprzedam, ale tą zostawiam sobie na 100%, będę do niej wracać. Tu są fantastycznie zrobione jest to, że przed opowiadaniami są krótkie, jedno-dwustronnicowe notatki od autora, które pozwalają spojrzeć na całą tą książkę w ogóle w zupełnie innym świetle i nie książkę, tylko to opowiadanie w innym świetle. Pomaga to też się osadzić trochę w rzeczywistości, trochę w czasie również i bardzo, bardzo mi się podobało to. Nawet nie wiem, czy dzisiaj sobie jej nie wezmę tutaj, nie położę koło łóżka do czytania, bo jest to rzecz wyjątkowa. Nie obraź się, ale nie jesteś zbyt ładna. Tutaj była książka, która jest mi bardzo bliska, bo sporo osób mi znanych w niej się wypowiadało. To jest ogólnie książka o siostrzeństwie, o życzliwości, dla mnie o zrozumieniu, o tym, jak język kształtuje rzeczywistość i ile to, jak my mówimy i do kogo mówimy, jakie to ma znaczenie i ile to może zmienić w życiu i naszym, i tego kogoś. Bardzo, bardzo polecam tą książkę, naprawdę. Nawet jeżeli ktoś, bo dużo ludzi mówi, że to jest książka o hejcie, nie? Że to jest książka o nienawiści, o mowie nienawiści. Ja się w ogóle z tym nie zgadzam. Dla mnie to jest książka, która pokazuje, jak my możemy właśnie żyć inaczej i się nie dać się porwać tym przykrym rzeczom. To też niekoniecznie tylko w stosunku kobiet do kobiet, ale po prostu ludzi do ludzi. Myślę, że każdemu nam się przyda trochę takich treści. Tu mam książkę, którą jeszcze ciągle czytam, jeszcze właściwie trochę z nią walczę. Lisa Genova, Zrozumieć pamięć. Jak pamiętamy i dlaczego zapominamy. Bardzo interesująca jest to książka, wymaga ode mnie też dużo skupienia. Mam trochę problemy z tym, żeby czasami jak usiądę i zaczynam czytać, to jest coś takiego, że przeczytam powiedzmy 4 strony, nagle się łapię, że przewinęłam, znaczy przekręciłam jeszcze 3 razy kartkę, tylko przebiegłam wzrokiem i w ogóle treści nie zapamiętałam, więc wracam i czytam od nowa.
Mega interesujące historie, właściwie nie historie, takie wyjaśnienia życiowe, dlaczego na przykład trzymamy w ręku jakąś rzecz każdego dnia wielokrotnie, ale jak mamy odtworzyć szczegóły, które na tej rzeczy się znajdują, to one gdzieś tam nam uciekają. I są tutaj wyjaśnione właśnie te procesy, dlaczego i co się dzieje, co z czego wynika, jaką my mamy nad tym kontrolę. Bardzo mi się podoba ta książka, mam nadzieję doczytać ją do końca. Tu mam rewelacyjną książkę, którą ona, ja mam poczucie, zmieniła moje życie, którą pokazał mi mój siostrzeniec, 17-letni, przyszedł do mnie jednego dnia i mówi: zobacz, to chyba jest coś dla ciebie. Mózg odporny na stres, zapanuj nad emocjonalną reakcją na stres, wykorzystaj naturalne właściwości mózgu. To jest książka, która jest podzielona na trzy części. W pierwszej części jest napisane, jak mózg reaguje w sytuacjach stresowych. Tak oczywiście spłaszczam to kompletnie, nie? Ale to nie jest żaden spoiler, to jest po prostu, czego możecie się spodziewać w tej książce. Druga część to jest to, jak można zmienić swoje, jakby w jaki sposób można wpłynąć na to, jak twój organizm reaguje na sytuacje stresowe. No i w trzeciej już więcej takich konkretnych przykładów, jak możemy faktycznie, jak możemy sobie poradzić z tym stresem. I dla mnie to jest książka, to nie jest bajeczka taka, tylko dla mnie to była książka faktycznie pomocowa, taka, że usiadłam, przeczytałam to i mówię, dobra, mogę to zrobić, mogę z tym sobie poradzić, to jest do wykonania, to jest do wdrożenia, to mogę zaczerpnąć i używać w swoim codziennym życiu. I przeczytałam 30 stron tej książki i od razu kupiłam sobie własną, bo to pożyczył mi siostrzeniec, więc przeczytałam te 30 stron i od razu kupiłam sobie własną i teraz ją czytam drugi raz, bo mi pomaga i może Wam też pomoże. Naprawdę bardzo, bardzo fajna pozycja. I na sam koniec zostawiłam coś, co może brzmi trochę abstrakcyjnie, ale jest też bardzo pomocne i już nie wiem, do ilu osób spośród moich przyjaciół powysyłam zdjęcia okładki, że to jest super, w ogóle kup sobie, to naprawdę Ci to pomoże. Kurs medytacji Osho. Jak zobaczyłam ten tytuł, to miałam takie... I w ogóle tą książkę kupiłam dlatego, że brakowało mi chyba 8 zeta do wysyłki darmowej w tej księgarni, w której robiłam zakupy, a ta kosztowała chyba 9,90, więc mówię, dobra, Osho, próbujemy. I tak, 21 dni praktyki rozwijającej świadomość. Ja tą książkę tak czytałam 21 dni, bo robiłam sobie w ten sposób, że po prostu jeden opis tej medytacji, powiedzmy, brałam na jeden dzień i wdrażałam go sobie i po prostu kolejną przenosiłam na dzień kolejny. I na przykład tutaj są, nie będę Wam podawać konkretów, takich, żeby też nie zrobić spoilerów, ani nie, że tak powiem, nie spalić cudzej własności intelektualnej, ale napisane jest w ten sposób, że mamy ten dzień, jakąś tam, dajmy na to, medytację nad gniewem. I jest napisane, jak Osho widzi, to jest krótki wstęp, żeby było wiadomo, o co chodzi. Moja jest w ogóle cała pokreślona, bo ja tą książkę potraktowałam jako podręcznik. Jest mnóstwo moich notatek, mnóstwo pozakreślanych takich ważnych informacji dla mnie. I jest właśnie taki krótki wstęp, następnie jest przedstawiony ten wgląd Osho, czyli jak oni widzą Jak rozumieją, z czego wynika jakaś sytuacja, albo jakieś emocje, albo jakieś nasze odczucia. I później jest medytacja i ona jest dosłownie bardzo precyzyjnie opisana, jak ona ma wyglądać, jak człowiek powinien oddychać, o czym myśleć, jak ma się jego ciało zachowywać w tym czasie. Dosłownie krok po kroku instrukcje. I na koniec każdego tego dnia jest jakiś tam cytat dnia i zostawiona jedna strona na notatki. Ja mam tyle notatek, że w niektórych mam powklejane kartki, nie? Jeszcze dodatkowe. W każdym razie bardzo dużo swoich emocji i cudzych emocji mi pozwoliła ta książka zrozumieć. I też to jest tak, że dla mnie te medytacje były tak, że nie, że po prostu człowiek siedzi i usiłuje o niczym nie myśleć, tylko one były bardzo kierunkowe i bardzo precyzyjne. I miałam trochę na tej zasadzie, że jak już medytowałam, to naprawdę ciężko mi było myśleć o moich problemach albo o innych jakichś rzeczach, bo się skupiałam na tym, żeby zrobić tą medytację tak jak trzeba. Co brzmi trochę zawile, ale w ogóle takie nie było. Naprawdę mi to pomagało. I tak samo właśnie te moje przemyślenia później też mi pomagały. Tą książkę zostawiłam sobie, tak jak mówię, traktuję ją trochę jako podręcznik. Piszę tutaj różne sobie notatki i też już jadę ją chyba trzeci raz bodajże, od kiedy ją kupiłam. Bo ogólnie medytuję z aplikacją, ale jak tylko mam taką chęć, to właśnie wracam sobie do tego i robię którąś z medytacji, bo one są też tak dość konkretnie opisane, więc można sobie wybrać, jak się człowiek zastanowi chwilę, jak się czuje, co się dzieje w jego głowie i wtedy czego mu potrzeba, to często tutaj można znaleźć właśnie konkret na to coś, czego mi dzisiaj potrzeba, dlatego do niej wracam. Bardzo polecam, naprawdę bardzo polecam, zwłaszcza jak mamy problemy z radzeniem sobie ze swoimi emocjami albo jak nie możemy zrozumieć cudzych emocji, to myślę, że to też jest dosyć pomocne. Dobra, gnałam trochę przez ten film, wiecie co, nie ukrywam, po tam 7 czy iluś miesiącach przerwy ciężko jest mi wrócić tak normalnie, zwłaszcza że siedziałyśmy dzisiaj od rana, rozpakowywałyśmy worki z lekami i z karmą, żeby coś pomóc na tyle, na ile jesteśmy w stanie. I tak jakoś wydaje mi się, że to, co tu robię teraz, strasznie błahe jest. Niemniej jednak mam świadomość, że no, trochę takich normalnych elementów też jest nam potrzeba. Mam nadzieję, że miło spędziliśmy tą chwilę czasu, że może się udało Wam oderwać na moment. Nie obiecuję, kiedy będzie następny, ale obiecuję się postarać, żebyśmy jakoś wszyscy tutaj dali radę. Przytulam mocno każdego, kto potrzebuje tego. Jak nie macie kogoś fizycznie, żeby się przytulić, to mam nadzieję, że taka okazja szybko się Wam nadarzy. Dobra, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Na razie!